Dzień dobry. Pierwsze powiem, no, że Polska przegrywa. Ale na ten temat nie będę wypowiadał się. Grzybową zupkę będę jadł. Bardzo dziękuję, że w jakiś sposób się przyznajesz do swoich błędów życiowych. Grzybowa. A tobie nie chcę mówić, nie chcę ciebie krzywdzić. Nie poznałaś takiego człowieka, żeby był z tobą. A, nie będę mówił na ten temat. Trochę smutno mi się zrobiło. Ja swoje lata przeżyłem. Mogę powiedzieć, że bardzo dobrze, że masz ogółem syna. No, może niektórzy będą źle się wypowiadać się na mój temat i na twój temat, ale co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Masz jakieś pragnienie w swoim życiu. Sama powiedziałaś, że chciałabyś też wychowywać ze mną syna. A ja mówię, ja dzieci nie narobiłem. Chciałbym zrobić swojego dzidziusia, jak to się mówi, potomka. Ale może niektórzy no, z Turkiem. Nie będę wypowiadał się na ten temat, bo nie chcę tobie zaszkodzić. Prowadzisz. To nie dziwne, że czy ja chodzę po burdelach. Do mnie tak napisałaś. I po to ja zarabiam pieniądze, żeby na kurwy wydawać. Sam pragnę mieć kobietę swojego życia, ale nie wydawać na te, jak to się mówi, na prostytutki. Grzybowa, dobra. Jak pomyślisz o tym, co ja wypowiem się na ten temat? Każda kobieta, tak samo jak mężczyzna, ma gorsze i lepsze i gorsze dni.
Czy chciałabyś naprawdę coś osiągnąć jeszcze w swoim życiu? Ja nie jestem żadnym poetą. W jaki sposób to, co chcę powiedzieć, to mówię. Bardzo dziękuję, że w takim szybkim czasie pewne rzeczy przyznałaś się, jak to się mówi, powiedziałaś prawdę, a nie fałsz. Trochę smutno mi się zrobiło. Tak pisałeś wcześniej pewne rzeczy, całe te wszystko, to teraz sobie możesz wyobrazić sobie, co ja mogę teraz pomyśleć o pewnych rzeczach. A ty powiedziałeś, że no już nie będę wypowiadał się na ten temat. Na pewno nie jesteś K. No, miałeś mężczyznę, który po prostu nie szanował ciebie tak, jak powinien szanować mężczyzna kobietę. Czy ty będziesz mnie szanowała? Ja ogółem nie przeklinam ciebie. To była twoja rzecz życiowa. Niech dzidziuś, syn będzie zdrowy. A to, że w jakiś sposób coś między nami wyjdzie, to trzeba po prostu poczekać na to wszystko.
Ja nie pragnę ciebie ogółem, jak to się mówi, zerżnąć i porzucić. Ja takiego czegoś nie robię, bo ja nie jestem ogółem świnią. To usłyszysz ten film, to na pewno zastanowisz się nad tym, co ja teraz powiedziałem. Przez zjeść. To ci... Bo byłem na terapii. I to rano też. Pieczarkowa. Próbuję rzucić nałóg. Temu ci powiedziałem, że czuję się głodny. Muszę po prostu spotykać się z ludźmi, rozmawiać o tym, bo ja wiem, jak z tym ogółem walczyć, żeby po prostu <clears throat> nie upaść na dno. O. To widzicie, grzybową zupę zjem. A mam jeszcze schabowego z ogórkami. O, jeszcze zupkę.
Wydzwaniają, nie dają mi spokoju. Temu właśnie przydałoby się dla mnie jakiś odpoczynek od tego wszystkiego. O, mieć bliską osobę, żeby coś do czegoś dążyć. I bardzo dziękuję za tą wypowiedź, za te, co napisałaś do mnie. Ja na pewno nie jestem z tego powodu zły na ciebie. Tylko ogółem zastanawiam się, dlaczego postanowiłaś nawiązać jakiś kontakt ze mną. Zastanów się. Miłego wieczoru ci życzę. I zdrowia dla ciebie i dla syna. Synka.